A więc witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, na którym chciałbym wam powiedzieć, jak zdobyć oto tego tutaj skinka za dosłownie nic, za darmo, ponieważ jest to darmowy skin, którego można zdobyć poprzez drobnostkę, a konkretnie dostajemy w sumie nie tylko samego ze skina, to też taką oto lotnię, taki oto plecak i takie oto malowanie. I co trzeba zrobić? Trzeba po pierwsze wejść na <clears throat> jak mi się to wczyta, na tę oto stronę, link do niej dam wam pewnie w opisie. I teraz tak, aktualnie zostało przedłużenie, ponieważ możecie się zapisać na tą stronę do 11 stycznia 2022 roku, czyli jeżeli zapiszecie się później, czyli możecie się zapisać, żeby zdobyć tego skina, no po prostu 11 stycznia, a żeby zdobyć tego skina, macie czas do 16 marca 2020 roku, czyli dosyć długo to przedłużyli, bo ponieważ chyba wcześniej było tak, że mogliście się zapisać do połowy tam listopada, czy połowy grudnia i mogliście to zdobyć do tam w połowie, no ogółem było, że krócej. Aktualnie to przedłużyli, co się podoba i wystarczy to, że trzeba po pierwsze zalogować się na tą stronę na swoim koncie oraz wejść w zakładkę, o no właśnie, zakładkę, no wy tu macie pewnie coś w typu poleć znajomego, a czy tam wej po prostu w listę znajomych. Jeśli wasz znajomy grał jakiś, no maksymalnie w tym miesiącu 120 minut, to możecie go polecić i wtedy możecie zdobyć tego skina. Oraz jeśli na przykład dopiero to zaczął grać w Fortnite'a, to też możecie zdobyć tego skina. Lecz jeśli ktoś grał już więcej niż te 120 minut w miesiącu, to nie może być do tego poleconym. I w skrócie, ja miałem z tym, czy miałem w ogóle problem, w sensie miałem, no zbytnio nie. I powie, i a, całe, a wszystkie wyzwania zrobiłem chyba w tydzień. A jeśli chodzi o 60 leveli na swoim koncie, to wbijałem 3 dni, a na koncie znajomej wbiłem to w jeden dzień. Więc w skrócie tak tydzień farmienia i już to macie, choć wiem, że nawet niektórzy ludzie, którzy po prostu no life'ili to może wbili to w, nie wiem, w 2 dni. Oraz kolejną rzeczą, która też może was ciekawić, to tak, drugie, jeśli macie drugie konto, to drugie konto też działa. I teraz tak, jakie są w ogóle też... A, i zapomniałem jeszcze dodać, że macie no, te właśnie ekran wczytywania oraz jeśli chodzi o, no, akurat zadania, to musicie stworzyć połączenie, czyli po prostu musicie polecić znajomego, potem z tym znajomym musicie rozegrać jedną grę, potem musicie znaleźć się w pierwszej dziesiątce Określoną, no trzykrotnie w top 10 oraz potem musicie zrobić 10 likwidacji ze swoim poleconym. A potem zdobądź 60 leveli, czyli już o tym mówiłem i tak w skrócie zdobywa się tego skina, więc w skrócie teraz wam pokażę tego skina, jak się prezentuje w gierce, no i ten. No i tyle, widzimy się na kreatywie. Tak się prezentuje oto cały pakiet darmowego skina, którego można zdobyć w tydzień, jak ktoś da radę, to nawet jeszcze pewnie szybciej, a jak ktoś nie da rady, to albo go nie zdobędzie, albo zdobędzie go w ostatniej chwili, co nie? <clears throat> Skin mi się akurat bardzo podoba. Chyba ogółem ze wszystkich darmowych skinów, jakie były, to jest najlepszy, w sensie jak mam do wyboru te świąteczne, które są za darmo, albo czekaj, był jeszcze jakiś inny darmowy skin? No chyba nie, to jest chyba pierwszy w 100% darmowy skin, w sensie PS Plusy, to trzeba kupić PS Plusa i trzeba być PS-a oraz to jest na każdej platformie, a więc naprawdę to jest pierwszy tak naprawdę według mnie ładny darmowy skin, ponieważ pani Mamut mi się nie podobała, choinka to idź mi pan, a te skiny ze świąt poprzedniego roku to a idź mi, a ten skin jest ładny, to jest po pierwsze cały pakiet i ogółem bardzo, ale to bardzo fajny skinek. Osobiście uważam, że naprawdę warty uwagi, mi się to bardzo podoba. I ja na TikToku, jak go dostałem jakieś parę dni temu, to powiedziałem, że pewnie max zagram z nim 3 gierki. Zagrałem chyba już z nim 3 turnieje, bo nie, 3 w sumie nie, 2, bo no 2 oraz parę arenek, late'ów oraz jeszcze gram nim na RS i ogólnie ten skin mi się nie nudzi, tylko powiem tak, malowanie właśnie fajne, pasuje do tego skinka, ten kill-off. On jest troszeczkę za duży do tego skina, w sensie ten skin aż tak według mnie kolorystycznie oczywiście pasuje, ale ten kilofik jest według mnie odrobinkę zbyt wielki. Ale jest gicio, nawet jeśli chodzi tym. Oraz coś, z czego... No, dobra, darmowa rzecz, ale osobiście wolałbym, że nawet zamiast tego ekranu wczytywania, wolałbym dostać ten. No, wolałbym dostać po prostu plecak do skina. Co nie jakiś fajny. Nie wiem, jak... Nie wiem, na przykład taką plecak tej kierownicy, co jest na tym kilofie w tym kolorze, tylko że mniejszy jako plecak. No, nawet spoko pomysł by według mnie to był. I to byłoby fajne. Oraz czekajcie, jeszcze wam pokażę tą lotnię. Tak się prezentuje lotnia. To jest zwykła lotnia Bambika przefarbowana. Mało nią gram, a w ogóle jeśli chodzi o połączenia do tego skina, to ja marudzę na ten kilof, ale jeśli ktoś ma To, znaczy nie to, to niech sobie to ustawi. A jeśli chodzi o plecak, to bardzo mi się podoba to, tego skina. Według mnie to jest śliczne wtedy. A lotnie to bardzo fajna jest dla mnie ta. Holografik. Hop, hop i hop. I ogółem uważam, że to jest fajne wtedy. Teraz to wygląda bardzo fajnie. A jeśli chodzi o w ogóle o tamten kilof, to według mnie tamten kilof ma normalny delay. A i właśnie, driver też fajnie wyglądał co tego skina. Bo sprawdzałem. Oraz ten. Na konsoli, jeśli chodzi o konsolę, to ten skin na wysokich ustawieniach się o niebo jeszcze bardziej świeci. Czekajcie. Nawet wam to pokażę. Choć uwaga i zaraz mi to wybuchnie. Wysokie. Nie wybuchaj, nie wybuchaj. O. Na 60 FPS-ach, tak. Hop. Spoko się gra. Takim na full detalach, choć ja osobiście, jak mówię, to są moje ulubione ustawienia. Bryk żałuję, że nie ma konsoli. Ale ogółem tak się prezentuje sam skin, tak go się zdobywa, w sensie ja już wam to pokazałem. I teraz tak, każdemu polecam wziąć w tym udział, jeśli macie znajomego, a jeśli nie, to załóżcie sobie drugie konto, poszukajcie ludzi. Ogółem ten skin jest warty, w sensie on jest taki ładny. Hop, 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 hop. <laughs> Więc no, w skrócie skin wart uwagi. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku. To jest taki bardzo krótki odcinek według mnie. Dziękuję za oglądanie i no. Nała!